Cześć wszystkim, z tej strony klasycznie Julian, to jestem ja. Dzisiaj, jak widzimy, jesteśmy w nieco innej scenerii. No, wyszliśmy sobie tak z ekranu do świata fizycznego. Tutaj z tyłu mam tematyczne obrazki, mamy tutaj wykresik, byk walczący z niedźwiedziem, symbolizujący nasze zmagania na rynku. Oczywiście nie mogło też zabraknąć Lambo, to ma być taka przypominajka, po co to wszystko robimy. Nie no, żartuję sobie. Przecież mamy obok McLarena, właśnie żeby hurakan nie był samotny. A będzie jeszcze lepiej, będą lampki, będzie więcej obrazków, pełna profeska, mówię Wam. Jak macie jakieś sugestie co do tutaj właśnie wystroju całego, to ja klasycznie jestem otwarty na Wasze sugestie. Napiszcie w komentarzu, co byście tutaj dodali, zmienili, cokolwiek by tutaj według Was jeszcze pasowało, dajcie znać. No ale dobra, przejdźmy do głównego tematu na dzisiaj. Porozmawiajmy sobie trochę o tym, gdzie inwestować, jak długo inwestować, krótkoterminowo, czy może długoterminowo. Oraz przede wszystkim wymienimy sobie różne strategie inwestowania w kryptowaluty. Pierwszą kwestią, jaką musicie wiedzieć według mnie, jest to, że no nie istnieje jedna taka słuszna, idealna droga, która w krótkim czasie zrobi z Ciebie tradera, milionera. Dlatego właśnie omówimy sobie różne opcje. Możliwe bardzo, że przynajmniej jedna z nich przypadnie właśnie Tobie do gustu. No dobra, na pierwszy ogień leci bardzo ważny temat, który bardzo łatwo napotkać na początku swojej przygody z krypto. A są to takie różne właśnie drogi na skróty. Chodzi mi tutaj konkretnie o płatne grupy z sygnałami czy płatne boty tradingowe. No, w teorii to jasne, brzmią one jak takie super opcje na szybką kasę, bez żadnego, można powiedzieć, wkładu mentalnego z Twojej strony. Ale to już samo w sobie jest moim zdaniem trochę taką często czerwoną flagą. Tak więc słuchaj, już Ci mówię, o co mi tutaj chodzi. No, oczywiście nie ma co generalizować, nie mówię, że dosłownie wszystkie boty czy te sygnały są złe i należy ich unikać, nic z tych rzeczy. Warto jednak mieć na uwadze, że to są produkty. Produkty, których głównym celem jest zarobek dla twórców. Tak się składa, że zrobiłem całą playlistę z filmami, w których sprawdzam właśnie skuteczność różnych grupek z sygnałami i polecam obczaić właśnie, no w sumie śmiesznie się ogląda, jak tracę kasę. Wracając do tych botów, to jeśli się zdecydujecie, że to jest kierunek, w którym chcecie właśnie brnąć, to myślę, że fajną opcją na początek przynajmniej jest skorzystanie z darmowych botów, które oferują niektóre giełdy. Tym bardziej, że znajdziecie tam często dużo instrukcji, różnych tutoriali, no albo w ogóle support całej giełdy. Przenieśmy się zatem na giełdę KuCoin, jak tutaj widzimy. Jest tutaj do dyspozycji taki właśnie bocik, gdzie tutaj był, o tutaj, bot transakcyjny. No i on obsługuje prawie wszystkie kryptowaluty znajdujące się na właśnie KuCoinie. Jest ich jakoś 800, jeśli dobrze pamiętam. Także no naprawdę sporo. I co ważne, jest on póki co bezpłatny. Są tutaj właśnie różne sposoby konfiguracji, jak widzimy, ale myślę, że ten temat poruszę w innym filmie. A tak swoją drogą, to jeśli właśnie zaczynacie przygodę z kryptowalutami, to KuCoin jest moim zdaniem bardzo dobrym miejscem, no nie tylko na start, ale nawet na dłuższą metę. Tak jak mówiłem, ogromna ilość altcoinów, a co więcej, to KuCoin, jak widać, tutaj reklamuje się że znajdziesz tutaj kolejny kryptowalutowy gem, tak zwany właśnie kryptowalutowy klejnot, czy taki altcoin po prostu z dużym potencjałem na wzrosty tam prędzej czy później, według tutaj właśnie twórców. No i tak, myślę, że można tutaj znaleźć rzeczywiście bardzo przyszłościowe, konkretne altcoiny. No ale co tu dużo mówić, jest to no, na pewno jedna z największych giełd. Mamy tutaj napisane, że 1 na 4 posiadaczy kryptowalut na świecie jest właśnie na KuCoin. A co ciekawe, to znajdziemy tutaj przeróżne bonusy, nawet 500 USDT, 500 dolarów, jakieś 2000 zł na chwilę obecną dla nowych użytkowników, a rejestracja trwa dosłownie z 2-3 minuty. Możecie zarejestrować się przy pomocy, nie wiem, jakiegoś tam numeru telefonu, maila zwykłego. Naprawdę bardzo szybko idzie cały proces. W sumie sam się zdziwiłem, że aż tak szybko. No ale tak, 2-3 minuty i jesteście. Tym bardziej, jeśli jesteś nowy i chcesz zamoczyć trochę palce w świecie kryptowalut, to próg wejścia jest bardzo mały, bo można handlować tutaj już od 1 dolara. Tak więc tutaj chciałbym Wam jeszcze dodać na szybko, że zdradzę Wam teraz, że szykuję taki kolejny konkursik. Dużo nie będzie się on różnił od poprzednich z taką różnicą, że potrzebne będzie właśnie konto na KuCoinie tutaj. Dlatego zarejestruj się z mojego linku, tutaj właśnie tam poniżej w opisie i przy pięknym komentarzu, a będziesz miał szansę wygrać kryptowaluty o niemałej wartości. Powiem Wam, że potrzebny będzie właśnie kod UID, on się nazywa. On będzie tutaj w prawym górnym rogu, jak się zarejestrujecie i będzie potrzebny komentarz, ale no, na tyle to wszystko, co Wam powiedziałem, to więcej już nie powiem. Zobaczycie w kolejnych filmach, tak więc tym bardziej zachęcam do oglądania kolejnych materiałów. No ale dobra, trochę odszedłem od tematu, skupmy się zatem na kolejnej strategii. A tą kolejną strategią jest DCA, czyli Dollar Cost Averaging. Jest to jedna z najpopularniejszych strategii i już Ci mówię dlaczego. Jest stosunkowo prosta, ale wymaga dwóch bardzo ważnych cech: konsekwencji i przede wszystkim cierpliwości. Słuchaj, w przeciwieństwie do klasycznego tradingu, tutaj zupełnie nie chodzi o to, aby właśnie polować na te idealne dołki i sprzedawać na właśnie samych szczytach. Okazuje się, że aktualna cena nie ma tutaj aż tak dużego znaczenia, ponieważ celem tutaj jest uśrednianie ceny poprzez systematyczne i takie konsekwentne właśnie skupowanie jakiejś kryptowaluty w różnych odstępach czasu, a co za tym idzie, po różnych właśnie cenach. Dla przykładu to spójrzcie tutaj właśnie na wykres. Załóżmy sobie, że postanowiliśmy od nowego roku właśnie stosować strategię DCA na Bitcoinie tutaj i kupować go co tydzień. Dlatego właśnie znajdujemy się na wykresie tygodniowym, tutaj zaznaczone. No i właśnie w pierwszym tygodniu nowego roku, gdzie to jest tutaj, kupujemy Bitcoina przy cenie No 44 tysięcy dolarów prawie. No i właśnie mija tak tydzień, po tygodniu Bitcoin sobie coś tam skacze, coś tam spadnie sobie. No ale Ciebie to nie obchodzi. Kupujesz co tydzień. Proste. W ten sposób średnia cena takich zakupów wynosi przynajmniej na chwilę 38,8 tysięcy dolarów i na chwilę obecną po prostu byłbyś troszkę na plusie, jak widzimy tutaj. Czyli ustalmy sobie, że kupujemy dane krypto w sposób regularny, na przykład co miesiąc, tydzień i nie sugerujemy się aktualną ceną. Mamy na to zarezerwowany budżet, na przykład, nie wiem, 500 albo 2000 zł miesięcznie, albo tygodniowo w naszym przypadku, a następnie konsekwentnie, przypominam konsekwentnie, trzymamy się planu. Dlatego, wybierając strategię DCA, nie musimy stale zastanawiać się, czy mamy już ten szczyt hossy, czy właśnie dołek bessy. Kupujemy regularnie i kierując się zasadą tak zwanych silnych rąk, trzymamy dane krypto w dłuższym okresie, na przykład mając perspektywę 3, 5, 10 lat. W tak długim okresie strategia DCA może się okazać bardzo dobrym trafem według mnie, natomiast krótkoterminowo może się okazać zupełnie nietrafiona. Wszystko więc zależy od tego, jak traktujesz dany projekt, czy to spekulacyjnie, czy może w formie na przykład zabezpieczenia na przyszłość, lokaty emerytalnej, no i tak dalej. No, nie, moim zdaniem to niewątpliwie ta strategia sprawdza się świetnie, w moim przypadku przynajmniej, dlatego że chcąc na bieżąco śledzić wszystkie ruchy cenowe, musielibyśmy poświęcić na to dużo czasu, a nie każdy może sobie na to po prostu pozwolić. A takim właśnie kompletnym, prawie dosłownie przeciwieństwem do tej strategii jest day trading, który polega na otwieraniu i zamykaniu wszystkich naszych transakcji w obrębie jednego dnia. Strategia ta ma zarówno wielu zwolenników, jak i przeciwników i z całą pewnością nie jest ona dla każdego. Co prawda, no teoretycznie takie dzienne tradowanie może jasne przynieść fajny zysk, jednak aby móc podejmować dobre decyzje w krótkim czasie, tym bardziej właśnie w tradingu, no to musicie mieć naprawdę dużą wiedzę oraz doświadczenie. Musimy wziąć też pod uwagę, że skuteczny taki day trader spędza sporą część dnia grając na giełdzie, dlatego w wielu przypadkach ciężko pogodzić jest to z jakąś pracą czy studiami. No jednak jeżeli zdecydujecie się na taką strategię, to na pewno musicie być odporni na stres, ponieważ taki rodzaj tradingu zwiększa w jakimś tam stopniu szansę na niepowodzenie inwestycji, a co za tym idzie, utratę ciężko zarobionych pieniążków. No jednak każde otwarcie nowej pozycji wiąże się ze sporym ryzykiem. A jak już mówimy o ryzyku, to najwięcej można go spotkać w kolejnej strategii, jaką jest scalping. Jest to już wyższa szkoła jazdy moim zdaniem. Parę razy słyszałem, że jest tylko dla osób uzależnionych od adrenaliny. No to już zależy akurat, nie wiem, czy się z tym zgadzam aż tak. No ale słuchaj, czy zdarza Ci się patrzeć na te chaotyczne, jednominutowe wykresy? Czy lubisz wchodzić i wychodzić z transakcji szybciej niż jakiś inny inwestor zdąży w ogóle się zalogować? No jeżeli tak, to może być to strategia właśnie dla Ciebie.
No, generalnie skalperzy starają się czerpać zyski z niewielkich ruchów cenowych. Ich celem nie jest osiągnięcie dużych zysków z każdej właśnie takiej pojedynczej transakcji. Oni celują bardziej w zarabianie małych kwot w krótkim czasie. A co to jest kluczowe, to tacy skalperzy często używają dźwigni. Dźwignia to jest taka funkcja na giełdach, która pozwala inwestorowi na znaczne zwiększenie zysków z transakcji lub też oczywiście straty. Mówiąc prostszym językiem, to weźmy sobie taki przykład. No nie wiem, wartość dźwigni wynoszącej x10 mówi nam o tym, że za 10 dolarów inwestor jakiś, trader, scalper, będzie miał do dyspozycji 100 dolarów kapitału. Jeżeli postawił dobrze na swoją pozycję, to jego zysk zostanie pomnożony razy 10. Brzmi przyjemnie. Jednak druga strona medalu to taka, że gdy trader się pomyli, to strata będzie adekwatnie duża do potencjalnego zysku. Jest to mechanizm przeznaczony już dla na pewno bardziej doświadczonych traderów i trzeba uważać, bo może się to skończyć szybką utratą naszych właśnie pieniążków, naszych funduszy. Przejdźmy zatem do kolejnej, już nieco takiej spokojniejszej strategii, a jest to swing trading. Jest to rodzaj tradingu, który wykorzystuje trendy w ujęciu takim krótko do średnioterminowym. I właśnie swing trading jest zdecydowanie spokojniejszy i taki prostszy od day tradingu. Tutaj nie musimy poświęcać kilku godzin każdego dnia na szukanie pozycji na bardzo niskich interwałach, okresach czasu. Zamiast tego pakujemy swoje portfele na, można powiedzieć, średni okres czasu, który trwa czasami od kilku dni, tygodni do nawet kilku miesięcy. Dzięki temu to podejście, w przeciwieństwie do day tradingu, skutecznie można łączyć z inną pracą czy studiami i w ten sposób możesz rozwijać się nie tylko jako trader, ale również zawodowo. Oczywiście, nie mówię tutaj o losowym skupowaniu pozycji tylko po to, aby trzymać je na portfelu przez jakiś czas. Nic z tych rzeczy. Tak więc, aby swing tradować z powodzeniem, to musimy poszukać sobie dobrego momentu wejścia. Dla przykładu, to może się okazać, że dobrym momentem jest, no nie wiem, koniec korekty na danym altcoinie lub większe spadki. Tutaj właśnie analiza techniczna, jak i obserwowanie różnych wskaźników technicznych, jak i tych on-chain, czyli danych prosto z blockchainu, może się okazać bardzo przydatne. Jak widzicie, mamy w tej branży wiele sposobów zarabiania pieniędzy, a każdy z nich różni się od siebie w różnych cechach. Mam nadzieję, że po tym materiale uda Wam się wybrać drogę dostosowaną do Waszych potrzeb lub po prostu cech charakteru. To jest też bardzo ważna kwestia. A na koniec przypomnę tylko, że niedługo kończą się zapisy na whitelistę nowiutkiego, świeżego projektu, w którym myślę, że drzemie w nim jakiś tam potencjał. Clean Carbon właśnie oferuje zastosowania oparte na, patrzcie, rzeczywistych, takich fizycznych, przede wszystkim istniejących już działaniach. No może wiesz, albo i nie wiesz, ale właśnie ekologia jest aktualnie bardzo silnie wspierana przez rządy, samorządy oraz całą Unię Europejską. No i właśnie projekt Clean Carbon z Z tokenem Carbo na czele wyróżnia się na tle innych projektów tym, że jest wspierany nowoczesnymi, fizycznymi instalacjami, których celem jest recykling oraz degradacja odpadów zarówno z gospodarstw domowych, jak i produktów ubocznych przemysłu i rolnictwa. Ich instalacje charakteryzują się całkowitą konwersją do węgla i brakiem toksycznych odpadów, stąd właśnie nazwa projektu. Według mnie warto wchodzić w różne projekty jako pierwszy, nigdy nie wiadomo, który powtórzy sukces pokroju, no nie wiem, Shiby. Dlatego warto moim zdaniem poświęcić trochę czasu na research i podczas dywersyfikacji część swojego portfolio poświęcić na takie potencjalne gemy, te klejnoty kryptowalutowe. Czasami wystarczy jeden dobrze trafiony właśnie gem, by z małego pieniążka zrobić naprawdę fajną, przyjemną sumkę. Link zostawię w opisie oraz przy pięknym komentarzu, wejdź w niego i się zapisz. Nawet na wszelki wypadek, jeśli nie jesteś jeszcze do końca przekonany, jest to tak naprawdę najlepsza okazja na wejście w projekt, który Ciebie zainteresował. Później to, no jasne, można wchodzić na jakimś listingu, ale nieraz ludzie wchodzili właśnie w najgorętszym momencie listingu, czyli właśnie wejścia na giełdę, aby później czekać czasami nawet parę miesięcy na jakiekolwiek zyski, jeśli w ogóle na zyski. Myślę, że lepiej być po tej drugiej stronie i na listingu właśnie przynajmniej część TGE, takiej inicjalnej właśnie puli tokenów, które się dostaje, upłynnić, sprzedać, aby zwrócić swój wkład przynajmniej, albo zacząć realizować jakieś tam pierwsze zyski, no jak kto woli. Oficjalna sprzedaż tokenów Carbo ruszy już teraz w kwietniu. Mamy dosłownie ostatnie dni na zapisy na whitelistę. W opisie i komentarzu zostawiam link, zapisz się, a nie musisz jeszcze nic kupować, ale na wszelki wypadek po prostu moim zdaniem warto mieć w tym przypadku otwartą furtkę jeszcze do decyzji. Rzućmy jeszcze na szybko okiem, co się dzieje w projekcie FAME MMA. Myślę, że ten projekt może naprawdę po prostu zrobić show moim zdaniem. Jest to, tak można powiedzieć, właśnie taka machina marketingowa, która sama się napędza. Każdy właśnie z tych zawodników ma tam naprawdę ogromne zasięgi. No i ciekawe, oni po prostu będą wchodzić teraz nie tylko na Europę, ale potencjalnie nawet na inne kontynenty. Tutaj widzimy, że już jakiś pierwszy artykuł na japońskim Cointelegraphie. Jest to właśnie największy chyba taki portal z wiadomościami o kryptowalutach. Co tutaj jeszcze z takich ważniejszych informacji? A, właśnie. Tutaj na Twitterze ostatnio opublikowano link do oficjalnej grupki na Telegramie. Ja go Wam jeszcze podrzucę w opisie i komentarzu. Tam znajdziecie najwięcej takich najświeższych informacji. No i oczywiście uważajcie oczywiście na te fejkowe, podobne grupki o podobnych nazwach. I tutaj jeszcze niżej, o, patrzcie, mamy informację, że kolejnym takim oficjalnym ambasadorem tokenów FAME jest Mikuru Asakura. Kim on jest? On jest bardzo znanym, profesjonalnym zawodnikiem MMA z milionami obserwujących, patrząc tak łącznie oczywiście po jego mediach społecznościowych.
Ten Asakura będzie zaproszony do Fame 15, tej 15 gali Fame MMA, jako gość VIP i może nawet walczyć w Fame w najbliższej przyszłości. No tak więc fajnie widzieć, że projekt wychodzi tutaj z naszego podwórka na taką globalną arenę. A na koniec chciałbym Wam powiedzieć o jeszcze jednej okazji na zapełnienie swoich kieszeni. 250 dolarów lub inaczej 1000 złotych, a nawet więcej, bez żadnego wysiłku. Więc tak pokrótce to dogadałem się z PrimeXBT, tą platformą, na której sprawdzałem, jak działa m.in. co-vesting lub copy trading, jak kto woli, a wynikiem tego dogadania się jest szansa nawet na 7000 dolarów bonusu przy pierwszym depozycie. Link oraz kod promocyjny CryptoReady50 znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu. A co więcej, to pod każdym filmem od dzisiaj zostawiam tylko jeden dodatkowy kod na 250 dolarów. Tak więc możecie wypróbować swoje siły w tradingu, w sumie bez ryzyka, a zyski, które wyrobicie, są w pełni wasze. Tak więc, jeśli się nie załapaliście na kod pod tym filmem lub poprzednim, to załóż konto i bądź w gotowości na kolejny film, w którym ten kod również się pojawi. Nawet jeśli nie jesteś traderem, to staking lub ten copy trading właśnie, kopiowanie zagrań innych traderów jest jakąś tam opcją na ulokowanie swoich funduszy, a wyniki z takiego ulokowania można zobaczyć w moich poprzednich filmach. No i to by było na tyle. Ja klasycznie życzę Wam samych udanych, przede wszystkim bezpiecznych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. W razie czego to piszcie śmiało na Instagramie lub Twitterze, postaram się Wam pomóc na tyle, ile mogę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!